To jest wojna. Wojna prowadzona przeciwko narodom Europy, w tym także przeciwko Polsce. I to wojna, którym głównym orężem stała się migracja. Jak słusznie na swoim profilu napisał pan Włodzimierz Skalik. Już pod koniec XX wieku na uczelniach z Zachodu pisano doktoraty i publikowano książki o wojnach migracyjnych. Dziś te teorie są wprowadzane w życie. Migracja to jest broń. Migracja to jest chaos, który niszczy wspólnoty narodowe i rozkłada społeczeństwa od środka. Ta wojna nie jest abstrakcyjna, ona dzieje się tu i teraz. Słuszna uwaga, rozkłada społeczeństwa od środka. To dzieje się w Anglii, to dzieje się we Francji, to dzieje się w Niemczech. Taka jest prawda. Dzisiaj jedna bardzo bliska mi osoba przesłała mi film pokazujący, co dzieje się w Anglii. Pokazująca, ile miast zostało przejętych już przez muslimów. Chodzi mi o burmistrzów tych miast. Jakie są stopnie kobiet, które nie pracują, mężczyzn, którzy nie pracują, czyli wszyscy, którzy żyją z zasiłków, bo mają mnóstwo, mnóstwo dzieci, 5, 6, 8, czy nawet więcej. To jest przerażające. My Polacy nie życzymy źle naszym sąsiadom z Zachodu, ale nie pozwolimy, nie możemy pozwolić, żeby ich cywilizacyjne błędy i ich ideologiczne eksperymenty były dalej naprawiane naszym kosztem. Śmierć w Toruniu jedna, zaraz druga. Tu ktoś lata z tulipanem, ulubiona broń Kolumbijczyków. Ciąć ludzi tulipanem, zbita butelka. Tak to wygląda. A to jest legalna migracja. Legalna. To są ludzie ściągnięci tutaj do pracy. A co się zacznie za chwilę? Co będzie za chwilę? Opowiadałem, co ja osobiście przeżywałem w Niemczech, chodząc tam do szkoły. Jak wyglądała moja nauka jako dwunastoletniego chłopca w tamtym okresie, 12-13-letniego, z muslimami w szkole. Opowiadałem to nieraz, nie będę teraz smęcił.
Tam ja widziałem właśnie te błędy, które zrobiły Niemcy. Niemcy teraz sobie zrobiły kolejny eksperyment. Mama Angela ściągnęła wszystką. Habibi, welcome to Germany. Mówili ludzie na ulicach, a teraz płaczą. I my mamy odpowiadać za błędy naszych zachodnich sąsiadów? Dlaczego tyle ludzi u nas to wspiera? No dlatego, że pracowało się nad tym od lat. Kilka naszych pokoleń ma po prostu wyprane łby. I wspiera to całe dziadostwo. I teraz mamy my płacić, mamy to płacić życiem naszych obywateli, jak pokazuje tutaj nie jeden przykład już w Polsce, że tak właśnie jest. My zbyt wiele razy w historii płaciliśmy najwyższą cenę za ich pomyłki, za ich złudzenia i pychę. Czy dlaczego nie potrafimy się uczyć na kogoś błędach? Dlaczego wiecznie jest tak, że nasze państwo gra otwarcie przeciwko własnym obywatelom? Dlaczego zamyka się granice, wprowadzając granice, przejścia graniczne jako infrastrukturę krytyczną? Jeden z posłów, nie pamiętam, pytał o podstawy, o inne takie rzeczy. My jako Polacy nie mamy obowiązku ani moralnego, ani politycznego, żeby po raz kolejny wystawić własnych obywateli na zagrożenia i chaos w imię cudzych wartości czy cudzych interesów. Polska jest naszym domem i my, Polacy, mamy prawo bronić tego domu przed każdym, kto usiłuje tutaj wejść, kto usiłuje go nam odebrać. Jak napisał pan Włodzimierz Skalik, świetny tekst. Migracja jako narzędzie wojny hybrydowej? Tak, dokładnie tak. I trzeba mieć odwagę to nazywać po imieniu, bo tylko wtedy będziemy się w stanie skutecznie bronić. Dziękuję panie Włodzimierzu, pozdrawiam serdecznie, świetny tekst. Mówię to i będę pokazywał takiego rodzaju wypowiedzi. Będę starał się to wszystko pokazywać, póki mogę. Bo za chwilę, jak w Niemczech, mogą zapukać i mojego domu po raz kolejny, bo treści są nie takie jak trzeba.
Tak to właśnie wygląda. Nazywajmy wszystko po imieniu. Już najwyższy czas. Teraz nie ma znaczenia, czy jesteś z lewej strony, czy z prawej strony, czy ze środka. Wszyscy tutaj powinniśmy reprezentować jedno i jedyne słuszne stanowisko, mianowicie bronić naszego domu. Jeżeli nie widzisz, czym jest legalna i nielegalna migracja, to już dokładasz cegiełkę do kogoś cierpienia. Takie jest moje zdanie. I nazywajcie mnie jak chcecie. Mam to w dupie. Ja jako 12, 13, potem 14-latek, ja to wszystko widziałem. Ja to wszystko przeszedłem. Ja wiem, jak to jest być dzieckiem, które jest objęte tym szaleństwem, które widzi tą fałszywą tolerancję, widzi wszystko to, czego dziecko nie powinno widzieć. Widzi rdzennych obywateli cierpiących, wykastrowanych, bo muslimy ich tłuką. To ja widziałem jako gówniarz jedynymi osobami, co jest dla mnie iskierką nadziei, jedynymi ludźmi, którzy nie byli tykani, byli omijani w szkole, do której ja chodziłem. I byli to omijani tak mężczyźni, ale i kobiety, to były Polki, czyli Polacy, Rosjanie, Białorusini i Jugosłowianie. My wszyscy szliśmy jak w dym. Naszych kobiet się nie dotykało. Czytaj koleżanek z klasy. Bali się. I mam naprawdę przeogromną nadzieję, że dokładnie to samo stanie się tutaj w Polsce. Wierzę w nas. Po prostu w nas wierzę. Nie możemy sobie na to wszystko pozwolić. Żaden kraj nie zareagował tak, jak zareagowaliśmy my. Chce nas się wykończyć. Nasze własne władze chcą nas wykończyć. Chcą nam zasłonić oczy, zamknąć usta, wprowadzając blokady, nasyłając mundurowych przeciwko własnym obywatelom, żeby dalej prowadzić ten proceder.
Żeby Polacy nie wiedzieli, co się dzieje. Nieważne, z której sceny politycznej jesteś, człowieku. Pamiętajcie o tym, że zgadzając się na to, to jest koniec naszej pięknej, jedynej Polski. Takie jest moje zdanie. A uwierzcie mi, wiem, co mówię. Przechodziłem przez to. Za dzieciaka. Nie chcę tego dla swoich córek, dla wnuków, jeśli się pojawią. Nie chcę tego. Tak, tyle. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będziemy się w tej kwestii jednoczyć, a nie dzielić, bo nie zostało nam już nic innego. Pytanie brzmi, do następnych wyborów parlamentarnych zostały 2 lata. W jakim stanie będzie nasz kraj przy tym kursie, przy kursie multikulti i tak dalej? W jakim stanie, jak będą widziane służby mundurowe, mundur policjanta i teraz już na równi strażnika granicznego, a być może żołnierza? A nawet za te 2 lata to czy aby będziemy wybierać właściwie i nie pójdziemy w dalszy chaos, tego nie wie nikt. Łapka w górę, komentarz taktyczny, wysyłać ten materiał dalej. Ja osobiście jestem przerażony. Mam nadzieję, że to ogarniemy, ale patrząc, co się dzieje w najczarniejszych moich snach, bym nie pomyślał, że będzie dochodziło do takich rzeczy. A jest wstyd, co się dzieje. Państwo gra przeciwko swoim obywatelom. Tak to widzę. Patrole obywatelskie z zagrożeniem dla własnych obywateli. Takie dokumenty idą z góry. A ślepi, idioci, debilni, a szczęście nie wszyscy, ale komendanci, kierownicy nasyłają mundurowych na własnych obywateli. Módlmy się, bo niedługo chyba tylko to nam zostanie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.